Tu się dzieją niebywałe rzeczy każdy dzień. To niespodzianka łap je.
Jak największy skarb.
A najlepiej, kiedy mamy siebie, to się czuje. Chcemy po swojemu żyć, tortu porcję śmiało chwyć. Poczuj smak czarów, cud, miód, błysk, blask. Honey Love. Magia ma tęczowy smak, to przyjaźni super smak. Poczuj smak czarów, cud, miód, błysk, blask. Honey Love.
Wow, idę jak szalona!
Ach, nie da się zaprzeczyć, skarbie, ale być może pora przestać wałkować temat.
Już prawie skończyłam! Wow. Miałaś rację, Rarity! Ten wałkowy wał kompletnie mi się zawalił!
E, jestem czarnym koniem organizacji. Pamiętasz, gdy Marie Kondo była w modzie? Radość, radość, radość! Wszystkie moje rzeczy są piękne. A, a.
Wow! Nauczysz mnie tego?
Nie, ale mam piękny materiałowy organizer, który będzie idealny na twoje przybory. Skoczę po niego do domu. Gdzie ostatnio widziałam ten organizer? Och, porzucony dodatek. Gdzie masz mamusię, skarbie? Halo? Czy to twoje? Cień na czole, impreza na tyłach? O, jesteś gdzie indziej. Nie przeszkadzam! Zaczęła rozumieć, że znalezienie głowy pod ten daszek wcale nie będzie prostym zadaniem. Detektyw Rarity wzięła sprawę. Nie bój się, Daszku. Już niebawem będziesz osłaniać czyjeś oczy od słońca. Doskonałe szwy. Tak, tak, wysoka jakość. Aha, wskazówka! Zdawało jej się, że wszystkie znaki wskazują w jedną stronę. A może to pułapka? Kiedyś już dała się oszukać. Uuu!
Rarity, wybierzesz się z nami na wieczorny spacer?
Ale Rarity nie miała czasu. Musiała kontynuować, póki ślad był świeży. Mów, Fluttershy, wyjaw wszystko, co wiesz o tym daszku.
Mm, no nic.
A zatem po co napisałaś? Pamiętajcie, żeby wziąć daszki na wieczorny spacer. Buziaki Fluttershy?
<laughs> Autokorekta. Planowałam napisać menażki. Krewni i znajomi Angela przyjechali do miasta z wizytą.
Wiarygodna wersja, ale wygląda zbyt niewinnie.
To prawda. Spytaj Twilight.
Ten uroczy zwierzak najwyraźniej coś ukrywał, ale detektyw Rarity się nie poddaje. Ha, słucham, panno Sparkle, jest pani alibi Fluttershy, ale jakie ma pani dowody?
W kalendarzu wpisałam wieczorny spacer?
Ha, faktycznie. Ale jak pani wytłumaczy to? Wieczorny spacer o dwudziestej trzeciej? Aha!
Mam panią! Nikt nie lubi światła księżyca w oczach.
Dobrze już dobrze, pora się przyznać. Nie chodziłam w daszkach, odkąd byłam źrebakiem. Po prostu nie pasują mi do grzywki.
Hmm, o skarbie, to prawda. Musisz mi wybaczyć.
Applejack wygląda świetnie w każdej czapce. Może to jej sprawka.
Kiedy dama zawinęła ogon, Rarity przyszło do głowy, że Applejack wygląda świetnie w każdej czapce. Być może to jej sprawka. Nadszedł czas, by działać sprytnie. To była tajemnicza okolica. Ale czy Applejack naprawdę nie była poczciwym kucem? Istniał tylko jeden sposób, żeby się dowiedzieć.
Hej, Rarity! E, co robisz na drzewie?
Pozwól, że to ja tu będę zadawać pytania, panno Jack. Czy to jest, czy nie jest twój daszek?
Nie. A ja nie umiem kłamać.
O, a. Znów ślepy zaułek, ale pozostała jedna uliczka, której jeszcze nie przeszła.
Rarity! Przyszłaś razem potrenować?
Jedyny wysiłek, jaki dzisiaj podejmę, to rozwiązanie tej sprawy. Gadaj, gdzie byłaś przez ostatnie półtorej godziny?
E, byłam tutaj, na siłce.
Przez cały czas? Ha! Wiarygodna wersja. O, o, o! Jesteśmy dopiero w jednej trzeciej treningu, a minęło półtorej godziny. Okej, twoja historia się zgadza. Jej historia się zgadzała. Rarity postanowiła przestać wałkować tę sprawę. Wałkować! Szukałam organizera dla Pinkie! O, moje cudne nakrycia głowy. Ciekawe, gdzie zgubiłam daszek. Daszek! Znowu ci się udało! Rozwiązałaś sprawę! Wręcz czapki z głów detektyw Mła. O rany, skąd on się tu wziął? To zagadka na inną okazję.
He? O! Fajerwerkowe ciacha to nie tylko eksplozja smaku! Wow! Dosłownie wybuchają!
O, Applejack!
W samą porę! Pomóż mi proszę, zanim babeczki wysadzą cukiernię!
Wiesz, chyba przyda ci się przerwa.
Mhm.
Może siądziemy na chwilę i poczytamy świetnego bloga. Droga Tabby.
O, pierwsze słyszę!
Serio nie znasz drogiej Tabby? Droga Tabby daje najlepsze porady. A do tego nikt nie wie, kim naprawdę jest. Jej porady zawsze działają.
Brzmi świetnie!
Hej, a może to ja? A może Spike? <laughs> Wykluczone. <laughs> Może to Rarity?
Skarbie, nikt inny nie może być Rarity. Któż inny udźwignąłby mój autorski program Gra o grzywę? Kiedy zagrasz w grę o grzywę, idziesz na tron lub na ścięcie twojej grzywy. Cały dzień to ćwiczyłam. Muszę coś zjeść.
Weź świeże jabłko, postawi cię na kopyta.
Wspaniała propozycja, ale znacznie bardziej wolę prawdziwe słodycze z cukrowego kącika.
Przecież jabłka są prawdziwymi słodyczami.
Mm. Jabłka są spoko, ale babka wpadła mi w oko.
Babeczki są nawet zjadliwe, ale jabłka odżywiają grzywę.
Babeczki są nęcące, a jabłka usypiające.
Jabłuszka są idealne.
A babeczki są jeszcze idealniejsze.
Ale, ale, ale nie masz racji!
Och, myślałam, że dobrze się bawimy, Applejack. Ale zwyczajnie przesadziłaś.
Ugh, przesadziłam? A kto tu jest naszą królową dramatów? Mam rację, Pinkie?
U, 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 u. To sprawa między tobą a Rarity, ale ja na twoim miejscu poszłabym ją przeprosić. Życie jest zbyt krótkie.
Masz rację. Nie z tym całym przepraszaniem, ale radzeniem się kogoś. Droga Tabi, właśnie odbyłam ostrą, e, gorącą debatę z jedną z moich przyjaciółek. Nie odzywamy się do siebie. Jak sprawić, żeby mnie przeprosiła? Podpisano sfrustrowany kucyk. I wyślij. Rarity tu jest?
Nie, ale słyszałam o waszej ostrej, gorącej dyskusji z wczoraj.
Gorącej.
Nadal nie rozmawiacie?
Nie usłyszałam od niej ani słowa.
Może ty wyciągnij do niej kopyto.
Ja? Nie. Mam ją przeprosić za co? Nadal czekam na odpowiedź drogiej Tabi. Zawsze wie, co robić. <gasps> Jaki mam wspaniały poranek! Dostałam odpowiedź od drogiej Tabi.
Co napisała?
E, jeszcze nie przeczytałam.
Jeszcze nie przeczytała!
Jeszcze nie przeczytała! Czytaj, czytaj!
Czytaj, czytaj!
Droga sfrustrowana. To niewiarygodnie nieprzyjemna sprawa. Hmm? Widzicie? Łapię to. Nieporozumienia często się zdarzają, gdy zranimy czyjeś uczucia. Masz rację. Musicie zacząć rozmawiać. A pierwszym krokiem do zakopania topora jest przeproszenie kumpeli. Zaraz, co?
Co się stało? Dostałaś radę od drogiej Tabi tak, jak chciałaś.
Zacznijmy od tego, że pierwszym krokiem w zakopaniu topora jest wyjęcie łopaty.
No weź, Applejack! Dostałaś radę, o którą prosiłaś.
Tak, dobra, wiem, ale rada mi się nie podoba.
Rozumiemy, bo obie radziłyśmy ci to samo.
Wiesz co? Czasem rada, której nam trzeba, nie jest tą, którą chcemy usłyszeć. Łapiesz?
Ugh, wcześniej was nie rozumiałam. Ale teraz już łapię.
Jam jest Rarity. Jestem matką smoków. Ha!
<clears throat> Gdybym była mądrzejsza, przyszłabym wcześniej. Ale przepraszam, że byłam niemiła. Nasza przyjaźń jest dużo ważniejsza niż jakieś głupie przekąski. Przyszłam tutaj zakopać topór wojenny.
Ja też cię przepraszam. Co sprawiło, że przyszłaś?
Raczej kto? Droga Tabi umie doradzić jak najlepsza przyjaciółka.
Dlatego, że nią jest. Droga Tabi to ja!
<laughs> A toś mnie zaskoczyła. Dobrze wiedzieć, że wszyscy w Equestrii mogą liczyć na dobrą radę mojej przyjaciółki. Spokojnie, nikomu cię nie wydam. Chyba i bez porady drogiej Tabi wiemy, że trzeba pomóc Pinkie Pie.